Powiem szczerze, że ciężko cokolwiek powiedzieć takiego lekkiego po takim meczu, z tego względu, że weszliśmy w ten mecz, oddaliśmy specjalnie inicjatywę Stali, graliśmy w niskim pressingu i optyczną przewagę miał Mielec, no ale to było założenie z naszej strony wyprowadzać ataki, szybkie kontry. No i straciliśmy bramkę, którą no, nie powinniśmy stracić, bo łapanie na spalone na połowie boiska po raz kolejny, gdzieś mieliśmy wcześniej w pierwszej lidze taką sytuację też Putiwcew tak samo łapał na spalonego, także takie błędy, które się gdzieś tam przytrafiały, a na spalone nie gramy i straciliśmy bramkę. Później po rzucie rożnym czerwona kartka i mecz nam się, można powiedzieć, ułożył bardzo dobrze, bo graliśmy w przewadze. Rzut karny jeden, powinniśmy tutaj wyrównać zdecydowanie i kontrolować ten przebieg meczu. Później w drugiej połowie znowu mamy rzut karny i po raz kolejny nie strzelamy, także no strasznie frajersko z naszej strony rozdajemy punkty na lewo i prawo, bo mówię, no to są sytuacje, w których no muszą padać bramki i tak samo z Piastem Gliwice mamy rzut karny, nie strzelamy. No, za przeproszeniem, no, nie wyjdziemy z ławki tutaj z sztabem i zaczniemy strzelać, tylko to zawodnicy muszą brać pełną odpowiedzialność za te stuprocentowe sytuacje i wykorzystywać je, bo punkty nam uciekają, a w żadnych z tych spotkań, może gdzieś tam poza czteroma, nie byliśmy zespołem gorszym, a mówię, dzisiaj nam się mecz ułożył bardzo dobrze ku temu po czerwonej kartce, że mieliśmy wszystko w naszych rękach, nogach, żeby go wygrać. Tak się nie stało i jest to ciężka sytuacja, z której trzeba jak najszybciej wyjść, bo mówię, rozdajemy bardzo frajersko punkty.
Na wstępie powiem, że nie będę odpowiadał na żadne pytania, bo tu nie ma dzisiaj o czym rozmawiać po takim meczu. Zagraliśmy naprawdę nieprawdopodobny mecz. Jeżeli chodzi o charakter, zaangażowanie, myślę, że zagraliśmy bardzo dobrze, grając w przewadze, w niedowadze jednego zawodnika przez ponad pół meczu. Myślę, że zestrzeliśmy pierwszą bramkę, kontrolowaliśmy przebieg meczu całkowicie, nie zanosiło się w ogóle na to, że coś się może wydarzyć. Niestety feralna sytuacja z końcówki pierwszej połowy to zmieniła, ale później, co cóż, no, ze Śląskiem Wrocław my przegraliśmy grając w przewadze. Dzisiaj zawodnicy naprawdę jestem pod wrażeniem, że pokazali charakter, zaangażowanie, konsekwencje, bo nie myślę, że też w tym nie było przypadku. No i oczywiście mamy głównego bohatera, o którym nie trzeba mówić, czyli Rafała Strączka, który zagrał niesamowity mecz, obronił dwa rzuty karne, to się bardzo rzadko zdarza, dlatego szacunek dla Dla wszystkich z naszej ekipy, zawodników, sztabu, wszystkich pracowników, bo mimo wszystko na to uważam, że zasłużyliśmy, dlatego jesteśmy bardzo szczęśliwi. Myślę, że dla kibiców, z kibicami bardzo sympatycznie się pożegnaliśmy tym ostatnim meczem. Już chyba lepiej nie można było, bo dobra dramaturgia, wygrany mecz i o to chodzi. Ale schodzimy za chwilę na ziemię. Oczywiście dzisiaj cieszymy się tą chwilą, ale za tydzień gramy mecz z Piastem i mam nadzieję, że powalczymy znowu o 3 punkty, tylko już bez takiej dramaturgii.